Laptop Acer Swift trzy. Oto laptop, którego wspaniałe parametry i elegancki wygląd dadzą Ci ogromną przyjemność użytkowania. Dwurdzeniowy procesor Intel Core i trzy ósmej generacji zapewni Ci szybką i wydajną codzienną pracę z komputerem. Dzięki czterem gigabajtom pamięci operacyjnej będziesz mógł komfortowo i sprawnie korzystać z wielu aplikacji jednocześnie. Za sprawą odpornego na mechaniczne uszkodzenia dysku S S D o pojemności stu dwudziestu ośmiu gigabajtów Twój sprzęt pomieści więcej danych, będzie też działał ciszej i dłużej, bez konieczności ładowania. Natomiast na czternastocalowym ekranie o rozdzielczości Full H D będziesz mógł podziwiać fantastyczne, nasycone kolory. Technologia I P S oraz Acer Color Intelligence sprawiają, że obraz jest doskonały niemal pod każdym kątem i w każdej sytuacji. Oprócz tego wyjątkowa metalowa obudowa w różowym odcieniu nadaje mu wyjątkowy charakter i gwarantuje wspaniałe wrażenia estetyczne. Laptop Acer Swift trzy to szybki i bardzo kobiecy komputer, będący doskonałym towarzyszem w sprawnej pracy i pełnej wrażeń rozrywce.